Alfa, tutaj też, tutaj betę, tutaj też. Pomyliłem się, co za przypadek. Dzień dobry.
Dzień dobry. Ja bardzo przepraszam za spóźnienie, ale chłopak ze mną właśnie zerwał na przystanku i mogłam się opanować?
Proszę usiąść.
Proszę. No nie uwierzysz, co się stało!
Zadanie dwa sto pięćdziesiąt sześć. Oblicz. Dzień dobry.
Sorry, panie profesorze.
Oblicz. Jeden pół.
Hej!
Wartość bezwzględna. Sobie zapiszemy, to się równa.
No nie uwierzysz!
Lekcji wzajemne położenie prostych na płaszczyźnie. Proszę.
Dzień dobry. Przepraszam za spóźnienie.
Dzień dobry. Proszę zająć miejsce. Położenie prostych na płaszczyźnie, odległość punktu od prostej, odległość między prostymi równoległymi.
Chcieliśmy pana przeprosić za spóźnienie. Mi w ogóle, w ogóle autobus nie przyjechał.
Przepraszamy bardzo. A ja się spóźniłam, bo musiałam odprowadzić mojego młodszego braciszka. Mamy nadzieję, że pan profesor nam wybaczy.
No zachowałyście się grzecznie, ale bez minusika się nie obejdzie. Jak wiemy z definicji jedna druga alfa plus jedna druga alfa tworzy nam cały kąt alfa.
Panie profesorku, mogę iść do kibla?
Może trochę więcej szczegółów.
Dobra, weź nie spinaj, zaraz wracam.
No i tutaj mamy, jak wiemy, kąt alfa. E, tutaj będzie przeciwległy, więc będzie wynosił dokładnie tyle samo.
A dlaczego tam jest beta, a nie alfa?
Pani Angelo,
Dla znajomych Andzia.
to było w gimnazjum. A więc tutaj mamy, tutaj mamy kąt beta, wiadomo, tutaj będzie wynosiło tyle samo i kąt gamma.
Beta, a nie alfa.
Nie K i L są równoległe do siebie. Liczymy więc dalej. Przecięto prostymi równoległymi A, A jeden, B, B jeden, tak jak na rysunku, który macie w zadaniu cztery pięćdziesiąt trzy, tak Ewelinko?
Przepraszam pana, czy mogę iść do toalety?
Proszę bardzo. No to zacznijmy robić zadanie. Proszę sobie wszystko.
Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry.
Elo.
Бочка бас колбасит соло, колбасер по пояс голый.
Колбасер по пояс голый.
Ну давай на.